Raspo Beats.
To moje życie jest jak kiedyś. Wiem, jak wyglądam, wiem, jak smakuje. Bez tego życia mam nowy start, zaczynam od tak. Coś budować, coś, coś buduję od tak. Jedno pstryknięcie, wiem, sam nie byłem święty, w życiu tylko miałem loty. Spadłem i wysokiego lotu, wiem i dziękuję za wszystko do tej pory. Wiem to na pewno, że, że tego mam. To, co kiedyś nigdy ja nie miałem. Nowy start, nowe życie i Bóg doskonale. Zobacz, chłopie, co mi życie daje. Nieważne za co, nieważne za jaką prawdę. Mamy to, co kiedyś, rodzinę, przyjaciół i to jest teraz piękne, ważne, że teraz mamy siebie. O, że tutaj...
Raspo Beats.
Kiedyś życie nauczyło mnie zajebiście żyć i żyję ponad resztę kilkanaście lat. Zobacz, jak to życie szybko się tu zmienia. Każdy jest z nas tylko jednym tym człowiekiem. Nie wiem, ile daje, nie wiem, mi zabiera. Moja tylko wena znowu ktoś znowu mnie tu woła. Tylko pomóż mi. Znowu ten jedyny człowiek chce pomocy, to moje, moje życie. Ja się nigdy nie odwrócę, zawsze ci pomogę. Kolego złoty, masz u mnie czystą kartę, bo ja lecę dzisiaj dalej. Szacunek mam do ludzi, szacunek.